Witam w kolejnym odcinku. Kolejnym zawodnikiem, jakim zajmiemy się, będzie to młody, utalentowany polski zawodnik. Jest to Bartosz Kapustka. My już jesteśmy po pierwszym sezonie, jeżeli chodzi o tego zawodnika. Do tej pory rozegrał tylko jedno spotkanie w angielskiej Ekstraklasie na sześć dwa, także raczej tutaj nie zrobił furoru, furory. I w pucharach również grał słabo, ale w swoich grupach wiekowych całkiem lepiej. Puchar Ekstraklasy trzy mecze. Już był to mocno rezerwowy zawodnik, ale kilka występów, bo w sumie aż dwadzieścia cztery zanotował występy. Także nawet całkiem nieźle. pięć bramek, średnia sześć dziewięćdziesiąt dwa, czyli nie tak źle. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze o informacje, tutaj się nic nie zmienia. Zobaczymy, jak dalej będzie szła i, szła i toczyła się jego kariera. Schodzący napastnik, wysunięty rozgrywający na skrzydle, jeżeli w środku pola również może sobie poradzić. A my widzimy się za chwilę. I widzimy, i jak widzimy, Bartosz Kapustka jest wypożyczony, to jest trzy lata później jest wypożyczony do Red Bull, do zespołu Red Bulla, do Ligi Austriackiej. Jego parametry wyglądają całkiem nieźle, kosztuje dziesięć milionów siedemset pięćdziesiąt, zarabia tysiąc pięćdziesiąt, także całkiem nieźle to wygląda. Umiejętności troszkę rosną w górę, ale nie, jest to jeszcze chyba troszeczkę za mało na to, żeby zostać tym podstawowym. A nie, a przepraszam bardzo, tutaj to jest niemiecka liga. To jest R K Lipsk. Przepraszam, myślałem, że to jest Red Bull Salzburg także, no całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o wypożyczenie, to w Pucharu Mistrzów zagrał dwa razy, dwa razy wyszedł z ławki, ale bardzo słabo. W Bundeslidze zagrał jedenaście meczy, trzynaście wyszedł, wyszedł z ławki. W Pucharze Niemiec dwa mecze, eliminację do Mistrzostw Europy, czyli jest podstawowym zawodnikiem, aż osiem asyst, jedną bramkę, sześć dziewięćdziesiąt siedem, czyli gra widocznie na dogodniejszej sytuacji, sześć siedemdziesiąt pięć. A jeżeli chodzi ogólnie o przebieg jego kariery, kolejny sezon spędził w lidze angielskiej, gdzie w pucharach rozegrał dziesięć spotkań, czyli o wiele mniej spotkań niż przedtem, dwanaście spotkań, trzy bramki, także tutaj jest dosyć słabo. W następnym sezonie został wypożyczony, gdzie był na pewno podstawowym zawodnikiem. Było to Blackburn Championship. W sumie tutaj nieźle się spisywał, bo miał już średnią sześć osiemdziesiąt dziewięć, trzydzieści występów z podstawowego składu, dziesięć z ławki rezerwowych, osiem bramek, siedem asyst. Jeśli chodzi o puchary, rozegrał cztery mecze, dwa wyszedł z ławki, jedna asysta, to jest troszkę słabiej. Jeżeli chodzi o reprezentację, rozegrał pięć spotkań, pięć wyszedł z ławki, zdobył jedną bramkę, trzy asysty i łącznie sześć osiemdziesiąt siedem, czyli całkiem nieźle to wszystko wygląda u niego.
I w ostatnim sezonie, gdzie został wypożyczony do Bundesligi, do zespołu R K Lipsk, R C Lipsk, rozegrał jedenaście w podstawowym składzie, trzynaście z ławki rezerwowych, dwie bramki, pięć asyst, czyli tutaj nieźle. W reprezentacji jedna bramka, siedem asyst, czyli tutaj jest całkiem nieźle. Łącznie piętnaście występów w podstawowym składzie, szesnaście z ławki rezerwowej. Jeżeli chodzi o jego profil, um, uważa, że Poulsen to dobry zawodnik. No i tak wyglądają jego umiejętności w wieku dwudziestu trzech lat, a my, my widzimy się za jakiś czas, czyli jakieś dwa trzy sezony później. Bartosz Kapustka gra w R C Lens, Stade de Reims, przepraszam bardzo, co ja gadam. Pomyliło mi się z klubem. Jeżeli chodzi o pozytywne, to uważam, że Adjika Dembele to dobry piłkarz, Demande. Jeżeli chodzi o puchary, rozegrał osiem spotkań, sześć dziewięćdziesiąt osiem, czyli wychodzi na prostą. W Ligue jeden dwadzieścia siedem spotkań, siedem z ławki, pięć bramek, osiem asyst, czyli to już, tutaj już mamy dojrzałego zawodnika. Jego umiejętności oczywiście nie wzrosły zbyt, bar-, zbyt bardzo, ale musimy brać to pod uwagę, że pewnie lepiej się rozwinie, jeżeli mielibyśmy go pod swoim skrzydłem. Liga y, Krajów Euro-, y, Europejska Liga Krajów, cztery mecze. Eliminacje do Mistrzostw Europy też jest tutaj nieźle. Informacje, czy jakieś nowe sympatie nawiązał? Nie. Brak problemów, czyli tutaj jest wszystko w porządku. My jeszcze przejdziemy sobie do jego historii. Tutaj był, to jest ten sam sezon, został, rozegrał dwa mecze w sumie w lidze, nie, nie przebił się do podstawowego składu. Później było wypożyczenie do Walencji, gdzie rozegrał dziewięć meczy, trzy z ławki, także tutaj było słabo, chociaż cztery asysty zaliczył, ale te noty były dosyć słabe, to było troszkę za mało. W kolejnym sezonie znów był w lidze angielskiej, ale rozegrał tylko osiem spotkań, pięć z ławki rezerwowej, trzy bramki, jedna asysta. W pucharach tutaj też, reprezentacyjnie tylko dwa mecze, także to był gorszy sezon. No i w Stade de Reims stał się po prostu podstawowym zawodnikiem, w sumie chyba prawdopodobnie odszedł po to, żeby grać, także brawa dla niego. I tutaj już całkiem lepiej to wyglądało, praktycznie na siedem, jeżeli chodzi o całokształt, siedem bramek, jedenaście asyst, dwadzieścia pięć meczy ligowych, reprezentacyjne dziesięć meczy, czyli ciągle podstawowy zawodnik, troszkę mniej, tylko jedna asysta. A my widzimy się za chwilkę. A tutaj już w wieku dwudziestu dziewięciu lat, jeżeli chodzi o umiejętności, to podania mu wzrosły na piętnaście, przyjęcia piłki, czyli troszkę się poprawił jeszcze jako piłkarz, doszkolił się. Nie będziemy sobie tutaj robić podsumowania, tak w sumie stwierdziłem, tylko po prostu na historii. Jest jeszcze obserwowany przez Leicester, czyli chcą go z powrotem. To aż dziwne, bo skoro go oddali, no to już nie powinni do niego wracać. Jeżeli chodzi o informacje, tutaj żadnych, żadnych ogólnie łącznie na urlopie, brak. Uważa, że Grandi to dobry piłkarz. Czyli tutaj akurat się nic, nic się nie zmieniło.
Jeżeli chodzi o historię, no to ten sezon pięć i pół miliona został wytransferowany. Aha, bo, bo tak, bo ta cena się pewnie zwiększała, mieli jakieś pewnie dodatkowe klauzury, jeżeli chodzi o transfer. W drugim sezonie dalej był podstawowym zawodnikiem, zagrał dziewiętnaście spotkań, osiem z ławki, dwie asysty. Średnia siedem, sześć siedemdziesiąt dwa, no jest troszkę słaba, ale łącznie zagrał trzydzieści trzy mecze, dziesięć z ławki, gdzie zdobył sześć bramek i pięć asyst. cztery razy był zawodnikiem meczu. Tutaj żółte kartki jakieś się pojawiły. <clears throat> Kolejny sezon w Stade de Reims. dwadzieścia dwa mecze, cztery z ławki. Jeżeli chodzi o puchary, to cztery mecze, jeden z ławki. Kontynentalne, pięć meczy, cztery z ławki, także tutaj jakieś puchary też zaliczył. Reprezentacyjne osiem meczy, łącznie zagrał trzydzieści jeden spotkań, dziewięć asyst, cztery bramki i w sumie sześć siedem, sześć dziewięćdziesiąt pięć średnia, czyli jeden z lepszych sezonów. No i w tym ostatnim tutaj dalej jest podstawowym zawodnikiem Stade de Reims, jeszcze podniósł swoje umiejętności i zagrał naprawdę świetny sezon, bo trzydzieści spotkań, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć średnia, jedna bramka, ale piętnaście asyst, łącznie rozegrał trzydzieści osiem spotkań, cztery z ławki, osiemnaście asyst, sześć razy zawodnik meczu, siedem dwa łącznie, także całkiem nieźle. A my widzimy się za kolejne trzy lata. I tutaj już widzimy zawodnika w wieku trzydziestu dwóch lat. Jak widzimy, nie odszedł ze Stade de Reims. Zarabia, jest warty milion dwieście, zarabia sześćdziesiąt osiem tysięcy, jeżeli chodzi o informacje. Tutaj nic się nie zmieniło, nie zakończył kariery reprezentacyjnej, wciąż jest prawdopodobnie podstawowym zawodnikiem. A my sobie przeglądniemy, jak sobie radził w lidze francuskiej dalej. trzydzieści dwa spotkania, dwa z ławki, sześć bramek, sześć asyst, czyli teraz asysty zamienił na bramki. siedem jeden ocena, czyli jeszcze lepsza, czyli może grać na bardzo wysokim poziomie. Także brawa dla niego. W kolejnym sezonie rozegrał dwadzieścia sześć spotkań w lidze, dziewiętnaście w podstawowym, siedem z ławki, trzy bramki, sześć dziewięćdziesiąt nota, sześć dziewięćdziesiąt cztery ogólnie całość, czyli wciąż jeszcze, jeszcze jest to bardzo dobry zawodnik. I kolejne, w kolejnym sezonie, i tym obecnym, rozegrał dwadzieścia trzy spotkania, siedem z ławki rezerwowych, trzy bramki, sześć asyst, sześć sześćdziesiąt dziewięć, czyli tak jakby troszkę spadał ze swoich umiejętności, a ja poszukam w moment, kiedy kończy karierę Bartek Kapustka. No i <clears throat> widzimy się za chwilkę. I tutaj widzimy zawodnika u schyłku kariery. Ma trzydzieści cztery lata, jeszcze nie wybiera się po piętnastu latach na emeryturę. Jeżeli chodzi o pozytywne, no to chce związać się z klubem na dłużej, czyli jeszcze planuje grać. Nie może się doczekać zakończenia rekonwalescencji, czyli miał kontuzję. Uważa, że Pablini to jest dobry piłkarz. Czyli mamy zawodnika na piętnaście lat. Spokojnie możemy go kupować do średniaka, bo, bo w tych najmocniejszych, jak widzimy, no nie dał sobie rady. Chociaż yy, Jeżeli chodzi o R K Lipsk, na pewno jest to topowa drużyna. Jeżeli chodzi o Walencję, też zagrał kilka spotkań. Czyli w mocnych klubach może się sprawdzić, ale największą karierę w sumie zrobił tutaj w Stade de Reims. sześć dziewięćdziesiąt dwa, czyli jeszcze w jednym sezonie osiem asyst, trzy bramki, dziewiętnaście meczy, dziewięć z ławki, ogólnie dwadzieścia meczy, dziewięć z ławki, trzy bramki, dziewięć asyst, sześć dziewięćdziesiąt jeden łącznie, czyli całkiem, całkiem nieźle. I w kolejnym sezonie, tym, który teraz oglądamy, mimo wszystko, że jest zaawansowany, mimo tego, że jest zaawansowany wiek, yy, wiekowo, chce jeszcze pewnie pograć z rok czy ze dwa lata, także trzymamy za niego kciuki. A jeżeli chodzi o występy, to rozegrał dziewięć spotkań, siedem z ławki rezerwowej, czyli to jest typowy schyłek jego kariery, jedenaście meczy, siedem z ławki rezerwowych, sześć dziewięćdziesiąt cztery, czyli wciąż może grać na wysokim poziomie. Podsumowując, gdzie by nie trafił Bartosz Kapustka, na pewno sprawdzi się w średniakach i moc-, mocnych, ale nie topowych zespołach w Football Managerze. Myślę, że jest to, to dobra inwestycja, no bo warto mieć Polaka. No i grał równo we francuskiej lidze. Jeszcze sobie sprawdzimy w tabeli ligowej Stade de Reims. Nie wiem, czy grało tutaj już troszkę słabiej, ale tak jak mówię, że, że jest to taki bardzo mocny zespół, jest to taki mocny zawodnik do mocnego zespołu. Myślę, że na tym zakończymy całe podsumowanie, więc trzymajcie się i do zobaczenia.